Jak widać jacket haven Co to ja ja no, no, ja no. no. nie, nie. nie, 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 nie. Ej! Ej, ja to no. Kolejna niespodzianka! Ja to no. robię Ja Ej Marteczki. To jest najszybciej zrobiona platyna w moim życiu. Dzięki Wam, dziękuję Wam bardzo. Róża wiatr! To było mordeczki! Do przewidzenia! Do przewidzenia to jest to, że Ty jesteś głównym bohaterem dzisiejszego wieczoru. O, dam, bohater! Okay. Więc dla Ciebie mamy też małe, co nieco. Co to? Taka mała, szybka platyna. E, co to? to o... Już?! Proszę. Cześć Bracia Pewu, kurwa, mordy, Ej. tak to się robi, tak to się robi, kurwa. Już myślałem, że jeszcze to nie wydarzy nigdy, nie? <śmum> Dziękuję wam bardzo. To znaczenie poleci jeszcze jutro na ścianę. Obiecuję. Wyślę wam fotę. <śmum> Zróbcie <hałaś śmum> dla samych siebie.